Widzisz w oddali. Dostrzegasz ruchome kłęby pyłu, które co rusz odsłaniają plugawe zastępy chaotycznych dziwactw. To idzie jakby jakaś taka pielgrzymka, czy jakby to powiedzieć, taki ogromny ogon wojsk takiego obrzydlistwa. Tego wykrzykuje do swoich ludzi, do was. Widzicie te plugastwa? Wyczuły krew. To znaczy, że klecha już tam dotarł.
Widzimy, widzimy.
Zajmujemy wrota, zanim ścierwa Khorna tam dotrą. Przygotować się do zjazdu.
Tak jest, kapitanie.
Tak, słyszycie krzyki. Ktoś tam nawet zaśpiewał szanty przez chwilę. Ruszać, ruszać, najazd, najazd, skaczem dalej. Do abordażu czas. No i zaczyna się w tym momencie zjazd, więc tutaj Gilan zaczynasz surfować. Więc tutaj bym poprosił cię o rzut na atletykę. Jak ogólnie ci to pójdzie?
No dobra.
I to będzie ze zwykłym poziomem trudności 4. Okej, jest jeden sukces. No więc zjazd, cała flota jak jeden mąż rozłożyła swe deski płaskorzeźbne. Poserwowaliście w dół krateru. To jest niesamowity widok, Gileanie. Zwłaszcza, że zjazd spotkał się ze zjawiskiem falujących piasków spowodowanych wpływem podziemnego pustynnego urma. Po prostu w tym ferworze zjazdu twoi kamraci przez chwilę poczuli, jakby byli na morzu. Choć sytuacja nie klaruje się zbyt dobrze, bo widząc tą ogromną kohortę, te ogromne zastępy plugawych chaośników. Wiesz, że niektórych ze swoich braci być może jutro już nie spotkasz, ale w tym całym wydarzeniu, w tym całym zjeździe twoi bracia się bawią. Ten worm wyskakuje z podziemia i robi takie koło, a kilku z twoich kamratów na tej desce surfuje po jego skórze. Gdzie indziej ktoś próbuje zrobić skok z jakimś efektem. No ale po pewnym czasie, po bardzo krótkim czasie, wasz pęd się kończy, a dziki zwierz o gigantycznej wielkości, robak podziemny, znika gdzieś w piaskach. Tu należy zdjąć deski tego, krzyczy czym prędzej do bram! I wszyscy zaczynają biec.
No to biegnę też.
Horda dostrzegła was, jak zjeżdżaliście zresztą. Nie widać końca tej hordy, ale gdzieś tam na ich przedzie znajdują się wojownicy poubierani w plugawe zbroje czerwone z różnymi dziwnymi znakami, tak ohydnymi, że kraken by przy nich to jest coś pięknego. Z różnymi kształtami, połączenia trójkątów z kwadratami na hełmach. Ale są też między nimi ludzie, co chyba najbardziej cię obrzydza w tym momencie. Ludzie, którzy jakby są wynaturzeni. Widzisz to wynaturzenie, a poza tym są tak dziwacznie, jak każdy wygląda jakby inaczej. Jedni mają na głowie hełmy, inni mają rogi, niektórzy są zmutowani i za nimi się ciągnie taki kłęb, który po części zasłania, ale Po ich ruchach, bo nie widzisz bezpośrednio tak blisko jeszcze tych dziwacznych, powykręcanych twarzy, bo jest tutaj pewna odległość, ale po ich ruchach widzisz taką determinację, że oni chcą was dopaść. No więc zaczyna się wyścig. Kto pierwszy do bramy. Rzuć sobie na atletykę.
Znowu 4?
Cztery, tak. Okej. Czy będziesz chciał coś zadeklarować?
Jak wygląda ta droga? Tak?
Droga wygląda w ten sposób, że trochę grąźniecie w piaskach, ale to też dostrzegasz, to jest taka dość momentami twarda połać, momentami bardziej miękka. Ale nie ma tutaj takiej udeptanej ścieżki, więc to utrudnia sytuację. Myślę, że dostrzegasz ślady kilku stóp w pewnym momencie. I to ci daje oczywiście do myślenia, że to są ta kompania pierwsza, mała. Natomiast gdy patrzysz już w stronę niedalekiej bramy, to już twój wzrok zaczyna się przesuwać do góry, bo jesteście już niedaleko. Ale brama jest czymś monumentalnym i przy takiej ilości korsarzy zastanawiasz się nawet, czy no, jest was ogrom mimo wszystko, ale zastanawiasz się, czy będziecie w stanie po prostu się za nią zamknąć. Także tak to mniej więcej wygląda. I rzuca cień, rzuca cień. Zaczynacie wchodzić już w ten cień bramy. Brama ma na sobie znaki. Jest to w ogóle żeliwna brama. Poza znakami ma też takie miejsca, które są zardzewiałe. Ale właśnie są znaki i to są jakby znaki runiczne, ale mają takie coś, że te znaki są, jeden znak powiedzmy jest wielkości człowieka, a w środku w wyżłobieniach są jeszcze kolejne znaki, a nawet sylwetki. Więc jest to no, coś niebywałego.
No to jakby na głos mówię, żeby jak najwięcej korsarzy było za bramą i ją zamknęły.
I ktoś ci wykrzykuje w tłumie, w waszym tłumie. Ahoj! Zgoda! I ktoś tam jeszcze, nie? Lecim, panowie! Już widzisz, że kapitan tego, on już w tym momencie nie wydaje rozkazów. On po prostu oczekuje od was pełnej determinacji. Więc nie reaguje w ogóle na to, że ktoś wykrzykuje, ale jest takim jakby przewodnikiem z przodu. I w tym momencie znajdziesz się koło bramy. Jedni pchają, drudzy ciągną. Jednak jest już taki moment, że jak wszyscy nie wejdziecie po tej stronie odpowiedniej, czyli do wewnątrz, no to prawdopodobnie ci, co będą na zewnątrz, zostaną po prostu pochłonięci, pożarci.
No to mówię, niech wszyscy się zorganizują i pchają. Jak ci, co nie będą słuchać, to zginą tam.
Ta horda już się zbliża, a pośród nich wyłaniają się potworności, czerwonoskóre, rogate z jęzorami. I one atakują Lecą na, można powiedzieć, każdego z was, nie? Natomiast do kogo dotrą, tego nie wiesz, bo ferwor walki nie jesteś w stanie ocenić. To będzie bliżej, ale jeśli będziesz miał okazję, to na pewno nie powstrzymasz miecza. Wykonałeś 3 sukcesy, więc dla ciebie miałeś taki moment, że twój kamrat został zaatakowany przez dwóch tych krwiopuszczów, czy cokolwiek, jakby to się nazywało, i udało ci się odciąć jednemu język, ale i w tym czasie ktoś cię pociągnął za kaftan i wpadłeś w tą bramę do środka. Ona się powoli zamyka, ta brama. Jednak kilku demonów wpada do środka i zostają zaszlachtowani. Część z nich zostaje zaszlachtowana i możesz, czekaj, zobaczymy, rzuć sobie na atletykę w takim razie. Czy tutaj będziesz brał udział w takiej coś? No, ze zwykłym. Okej, 3 sukcesy, więc jeden z nich chciał cię odgryźć ci nogę, ale usunąłeś się, a w tym czasie twoi kompanii go po prostu poćwiartowali.
Mówię, że dobrze, chłopaki, zabijajcie ich.
No, są krzyki, jest ferwor, jest piana wam kipi z pysków, a zwłaszcza, że też ta atmosfera gorąca, jesteście cali w piasku, z waszej śliny zrobiło się błoto. Widzicie, jak ta horda, no ona już jest za drzwiami, za wielkimi wrotami, ale dotąd nie zajmowałeś się tym, jak dokładnie jest skonstruowana, ale przede wszystkim nikt nie myślał o tym, że każde drzwi mają dziurkę od klucza, prawda? Więc ta dziurka od klucza wielkości dwóch ludzi, do końca nie wiesz, co się dzieje za tymi drzwiami, wrotami, ale jest wielkie takie stukanie, pukanie, walenie, wbijanie się prawdopodobnie na ten, jakieś jęki, piski połączone z rykiem, cała możliwa gama dźwięków, ale są to raczej dźwięki wszelkiego ochyctwa. Widzisz jak z boku, tam gdzie kończy się właśnie wrota, gdzie się kończą, tam jest przepaść. A tutaj jest już tylko schody są, by wejść na most, na okrutnie wielki most gargantuiczny, ciągnący do jeszcze większego konstruktu. I widzisz, jak oszalałe bestie są spychane jedna po drugiej do tej przepaści, zaraz obok wielkiej, wielkiej bramy i po prostu zlatują tam jak wodospad momentami. Ale jest tego tak dużo, że to jest nic w porównaniu do tego, co wcześniej widziałeś. Nadal są tu przez tą wielką dziurę od klucza, którego nie ma, bo kto może wiedzieć, co jest z tym kluczem? Nie ma go. Próbują się przycisnąć. Z tego, co ci się wydaje, prawdopodobnie stworzyli coś na wzór jakby kopca, jeden po drugim. Nagle się dostali do środka poziomu mniej więcej tej bramy, tych wrót i część z nich zaczyna spadać.
Od razu twoi kamraci i ty zaczynacie pozbywać się ich, ale część z nich połamana nawet wstaje i zaczyna z wami walczyć. Rzuć sobie na walkę wręcz. No, +1. To znaczy 3 i więcej. Jeden sukces. Mhm. I teraz jeszcze ja rzucę. Dwa sukcesy. Jeden na ciebie z tyłu. Temu odciąłeś dłoń. Natomiast z tyłu na ciebie coś spadło. I masz przez chwilę wrażenie, teraz powiem ci, ile damage. To jest, czekajcie, jak to było? Aha, dwa sukcesy plus dwa, no to 4. Ile masz pancerza?
Pancerza mam 2.
Mhm. Więc będą te dwa obrażenia. Choć tutaj też się zastanawiałem, że to jest kwestia upadku, więc, ale jednak tutaj pancerz zadziała w tym przypadku, pomógł ci, zadziałał jak kask ochronny. Zadaj sobie dwa obrażenia. Przewróciłeś się i czujesz na swojej szyi jak coś jakby cię liznęło, co powoduje w tobie wymioty. Ale po chwili, gdy się obracasz, widzisz, że to cielsko, które spadło, właśnie leci w dół w czeluście ciemne. Więc tak w tym momencie wygląda tutaj ta sytuacja. Czy chciałem się ciebie zapytać, czy podejmujesz jakąś deklarację?
No, bo ja jakby jestem na ziemi teraz, tak?
Tak, podnosisz się już.
Mhm.
Chłopaki zajmują się pozostałym ścierwem, ale to się nie kończy. W pewnym momencie się stabilizuje, że podobna ilość zaczyna się przedostawać, ale jest to opanowane.
No to mówię moim kamratom, żeby, bo czy tu są jakieś, nie wiem, jakieś takie kamienie,
Myślę, że tak. Znajdziesz wielkości jabłka.
to każę każdemu kamratowi, żeby wziął i żeby zabarykadować ten otwór.
Jasne, widzisz, część się siłuje z bramą. Jakimś cudem właśnie podkładają, zaczynają, widzisz reakcje takie, ktoś ci przytaknął, coś ten, zaczynają pod tą bramę jeszcze podtykać tak, żeby to zblokować. Mimo tego zajmuje się tym pewna tylko grupka, bo pozostali szlachtują to, co po prostu spada. Widzisz, jeden nie żyje, twoich komratów, nie znałeś go, ale widzisz symbol swojej arki i może nie czas na smutek, ale chwila taka była, taki moment.
To ja mu zamykam oczy.
Jasne. Wstawaj, bracie, nie ma co czekać. On już nam nie pomoże. I broczycie w krwi. Tylko że to nie jest taka krew, jak ludzka. To jest coś, to dodatkowo śmierdzi okrutnie. Ale nie, to nie wywołuje w tobie wymiocin.
No to idę dalej.
Natomiast jak najbardziej, patrząc w dal, tam gdzie poszła ekspedycja pierwsza, widzisz jakieś takie... Przede wszystkim widzisz, że tam zaczęło się zagęszczać również. Tylko tam jest taka sytuacja, że tam została rozpostarta powłoka bariera, ale wokół niej, nie widzisz, co jest w środku, bo wokół niej nazbierało się ogrom tych szkarad, a w dodatku z krańców tego dysku zaczynają wchodzić, jakby spełzać, a jakby wspinać się kolejne szkarady. W tym momencie świat jakby na chwilę zamarł, ale to był tylko moment. Dlaczego? Dlatego, że usłyszeliście wszyscy wielki huk. Słyszycie o wiele więcej jakby takich bić miecz o miecz, ale od strony właśnie, od strony wejścia do bramy. Lecz nie wiesz, co tam się wydarzyło, ale coś tam się wydarzyło i zmniejszyło się tutaj jakby to zagęszczenie tej walki, którą właśnie tutaj doświadczyłeś.
Mhm. Pytam się jakiegoś elfa, który, nie wiem, może tutaj przybył dopiero, co się stało.
No, oni tak machają głowami na boki, a tego w tym momencie ma chwilę też do namysłu. Natomiast nie widzisz, żeby on stara się nie pokazywać, że on za długo myśli, on po prostu wie. I to jest jego takie wyuczone. Czas ruszać! I pokazuje, no i biegnie przez ten most jako pierwszy, a za nim wasze zastępy. Za wami jeszcze wskakują jakieś bestie, widzicie, za ten most wylatują kolejne, padają, ale tego jest ogrom. Natomiast trochę się tutaj już zwolniło i jakby ci, którzy tworzą końcowy jakby ten łańcuch, znaczy wasz sznur, pozbywają się tych, którzy spadają.
To idę na most.
Mhm. Most jest ogromnej konstrukcji, jeśli to jest wszystko ze skały litej, ale te takie krawędzie są wielkich, masywnej wielkości, na które należałoby się najpierw wspiąć, a potem przejść jeszcze kilkadziesiąt metrów i dopiero można zobaczyć, co się dzieje za krawędzią, więc sobie to możecie uzmysłowić, jakie to jest po prostu olbrzymiej wielkości.